Siema mordeczki. Ja wam tylko chciałem e, pokazać, e, to będzie krótki filmik, ale dajcie sto łapencji w górę, bo chciałem wam pokazać, jakie mam gry, może niezbyt fajne, ale jakieś mam fajne, takie nawet, y, które są niepłatne, ale które też są płatne. Więc dajcie mi łap suba, to się ucieszę. Mamy takie na przykład, to jest Hello Neighbor, to jest płatne, Party Go Hard Go jest płatne, Węgi Asos jest płatny. Yy, Co tu jest jeszcze płatne? Yy. Five Nights at Freddy's dwa jest na pewno płatna. Co tu jest jeszcze płatne? No, w sumie jest tyle z tego. Yy, Jeśli byście chcieli obejrzeć dalej moje odcinki, to zapraszajcie na yy, trzy C U dwa. Tam jest mój kolega, nagrywa te inne odcinki, ale prawdopodobnie będę mógł też z nim później nagrywać. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie. Do widzenia i cześć.